Jestem podjarana. Kochani, nagrywamy klip do drugiego singla, do piosenki pod tytułem Skazana. Jest to bardzo emocjonalna piosenka, do której muzykę i słowa napisałam sama. Do współpracy ruszyła również Lena Romul, która na co dzień występuje ze mną w bandzie, ale przygotowuje również swoje bardzo fajne piosenki i poprosiłam ją, żeby napisała tak zwaną część rapowaną. No i wyszło super. Dzień dobry. Tu jest zachód słońca.
Tak.
Czyli to jest to, co mi mówiłeś, że ten horyzont nie będzie po całości, tylko że specjalnie pokazujemy, że to jest preparowane.
Tak. Tak, będzie puste, będzie wszystko puste i wyczyszczone, po czym jeszcze stawiamy sobie taki biały kubik, na którym będzie twoją małą sceną.
Karol w ogóle robi piękne zdjęcia i on robi obrazy ze sztuczną inteligencją.
Trochę tak. Brakuje mi własnej, więc robię ze sztuczną inteligencją.
A śnieg będzie?
Będzie. Na razie.
Superancko.
No. Jeśli chodzi o kostiumy, to mogę wam otworzyć to drugie wejście.
Gdzieś na razie się...
Zaraz wam pokażę, gdzie jest i tam sobie w make-upowni garderobie wszystko rozwiesimy.
Okej. No, dobrze. Graliśmy piosenkę Skazana przez cały sezon na koncertach. Testowaliśmy, czy się nadaje na drugiego singla. Na Kazimiernication zagraliśmy pierwszy raz. No i ludzie się fajnie bujali, a potem pisały do mnie dziewczyny.
Tutaj zapraszam.
A, na dół jednak. <laughs> Że chciałyby już posłuchać tej piosenki gdzieś w streamingu. Piosenka powstawała na kilku etapach, bo produkcją zajął się Łukasz Stępniewicz, czyli Snajpi, mój gitarzysta. Nie tylko mój. <laughs> Muszę się dzielić nim z kilkoma wokalistkami.
Jest pusta ta zwrotka? Bo dobrze by ją było puścić, jak będę pisała.
Co by tu napisać?
Czasami tęsknię za wszystkim, z czego ty jesteś. Nikt inny mnie nie rozumiał, nikt inny nie kochał więcej. To się zmieniło, zima nastała, nas zamroziło, zniknął ten zapach, ten dźwięk i ten smak. Nie mogę cię gonić, choć ciągle mi się śnisz. Na wieczną zimę nie chcę być skazana. Chcę własną drogą iść.
Pasuje.
Zostaje.
Ale też ja na przykład nagrywałam wokale w szafie mojej. Zobaczcie sami.
Za chwilkę tutaj w tym pomieszczeniu zwanym domem Majki będziemy nagrywać piosenkę Skazana w szafie. Serio. Snajpi tam rozkłada już sprzęt. Wszystko jest napisane. No i jak się uda, to może kiedyś to wypuścimy na przykład. Tak bym chciała. I trochę się wstydzę nagrywania przy nich.
Studio przygotowane. Może Was to dziwić, ale szafa, garderoba wypełniona ciuchami, którą się zamyka. Dobre miejsce do nagrywania wokalu, dlatego że jest mega wytłumione. Wszystko jest podłączone, wystarczy wejść do szafy, odpalić wokal i śpiewać. Krzesło. Krzesło dla producenta.
Idę.
Czyli co, od początku drugą zwrotkę? Spalić mogły galaktyk odległe słońce. Ja płonęłam, ty zamarzałeś. Nie czuję już nic do ciebie, choć jeszcze o tym nie wiesz, niż na wieczną zimę być skazana.
Mamy to.
Tak? To co? Lenka i jej rapowana część. Dobra, wołam Lenkę.
Czasami tęsknię za wszystkim, z czego ty jesteś. Nikt inny mnie nie rozumiał, nikt inny nie kochał więcej. To się zmieniło, zima nastała, nas zamroziło, zniknął ten zapach, ten dźwięk i ten smak. Nie mogę cię gonić, choć ciągle mi się śnisz. Nie mogę nie myśleć, tęsknota we mnie tkwi. Chcę własną drogą iść.
Poszło. Jesteśmy w Akademii Dziennikarstwa i Realizacji Dźwięku, gdzie jest bardzo fajne studio, gdzie będziemy nagrywać gitary.
O, dobry wieczór!
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie, no kochani, jak was miło widzieć. Boże, i ten cudowny gitarzysta. No i bardzo ładnie. Pięknie!
Będzie to.
No.
To jest bardzo fajny pomysł, żeby nagrywać wtedy, kiedy się chce. Wchodzę do szafy, zamykam drzwi i już. Tym byłam na sesji w Wysokich Obcasach, ale to jak jest w świetle,
Mhm. To fajnie pracuje.
to jest po prostu, wiesz, w tym akwarium szklanym, to te pióra i ten fiolet z północą może być fajny.
Mhm.
I do tego oczywiście nogi.
Obcas i jazda.
Obcas jest.
Że tam dotkniesz.
Przywiozłam jeszcze ewentualnie dla Leny, też od Sebastiana, cekinową bluzę z kapturem, też jest fajna.
Mhm. Dobra.
Super, nie?
No Sebastian, to skąd on bierze takie rzeczy? On chyba dużo po...
No to szyje sam. Materiały cekiny. No kocha cekiny, ja też. Jeszcze mam takie.
Czerwone, o, te są bardzo sexy. Nie, uważam, że naprawdę stylizacje wyglądają super.
No dobrze, to mamy to. Szafa ogarnięta. Idziemy dalej. No więc sami widzicie, ile jest pracy nad samym przygotowaniem tła, zaprogramowaniem świateł. A potem jeszcze artystka musi mieć piękny make-up, musi się przebrać i musi zagrać te wszystkie emocje. Ale o tym wszystkim jutro. Do zobaczenia. Jesteśmy na miejscu. Kręcimy dzisiaj klip, za chwilę będzie make-up, będą przebiórki, będzie dobra energia i chociaż za oknem plucha, taka typowo jesienna, to uważam, że bardzo dobrze, ponieważ piosenka jest trochę smutna, ale w sumie z happy endem. Czarną.
Wiesz, że ty możesz odpiąć sobie też kaptur.
Tak, tak. Więc ja bym, tak, kaptur bym odpięła i na tą małą czarną można zarzucić tą kamizelkę.
I kaptur też można odpiąć, więc wtedy będzie luźno. No.
Pisałam te słowa patrząc na Darka Kotarskiego, bo ja lubię mieć zawsze takiego słuchacza, który mówi, o, to dobre, nie? A może tak? Nie, tam to było lepsze. A może tak? Jak jestem pewna czegoś, to tak, ale czasami potrzebuję mieć takiego słuchacza, który się zachwyci albo powie, nie.
No bo to emocje wszystko.
Nie złamiesz. Tej nogi nie da się złamać.
O, tej nogi nie da się złamać chyba.
Zaczynamy. Hej, hej.
Dobrze, Majeczko kochana, zapraszamy Cię tam.
No. Posadzimy cię na krześle za to wszystko, co mówiłaś. Kogo obraziłaś. Za ignorancję wobec przepisów drogowych. Akt pierwszy, skazana, zachód słońca.
Potem przejdziemy sobie już do tej drugiej sytuacji oświetleniowej.
Ale ja zawsze marzyłam, żeby mieć chociaż jeden w karierze teledysk soft porno z nagimi mężczyznami.
No ale to jakimi, skoro to ma być soft? To chyba chcesz jednak hard, żeby ci mężczyźni byli...
Że hard? To jeszcze nie doszłam do tego momentu kariery. Mam tylko hard ducha.
Zamek można zapiąć albo leciutko rozpiąć. Nie, no już jest ustalone, że tak. To nie jest teledysk softporn. To jest poważna piosenka o emocjach damsko-męskich. Tak, schodzimy na dół, tak.
Ciągnę za...
Ciągnij, ciągnij, ciągnij. Zapięte, o, tak. O, jak dobrze. Jest. O. No, szpilki! Pierwszy akt pod tytułem Zachód został ukończony. Wiecie, ile waży to futro? Chcesz zobaczyć, ile waży? To będzie lżejsze i ma modny kolor. Mój ukochany kolor. Najchętniej wszystko bym miała fioletowe, oprócz paznokci, które muszą być turkusowe. Akt drugi. Ciemna, czarna jak noc. Kto nie był w czarnej dupie, ten nie zrozumie sensu tego aktu.
I co? Jak się podoba szklana pułapka?
Super.
Trzeba było się wiązać z oziębłymi mężczyznami, żeby później takie piosenki pisać?
Ja nie wiedziałam tego, bo on miał dobre demo, wiesz?
A, okej, rozumiem.
On w tym demo, tak, w portfolio miał miłość aż po grób.
W portfolio miał wszystko, w portfolio miał wszystko.
A ty jakie masz demo, Karolu?
Dam ci znać po montażu tego klipu. Chodź do środka.
Wskakuj, mała! Idę teraz popływać <laughs> do akwarium. A może to jest po prostu szklana pułapka? Ile było odcinków szklanej pułapki? Szklana pułapka 100. Jest śnieg.
Walną.
Dobra, mamy Majkę.
Jak się pani czuje w akwarium?
Cudownie. Zawsze marzyłam o tym, żeby mieszkać w szklanym zamku. Czyli co, śnieg będzie tutaj wpadał?
Żeby ładnie zadziałał.
Czy będzie raczej rozwiewał mi włosy?
Będzie jedno i drugie. Śnieg, który będzie rozwiewał włosy. To będzie dopiero jazda.
Cudownie.
I metro.
Jest noc. A ja w szklanej pułapce. Ale czuję się pięknie. Po prostu. Jak zwykle. Na planie teledysku. Jestem zadbana, ubrana, pomalowana. I mam humor od rana. Dobry, dobry.
Zastanówcie się nad swoim życiem.
Czarną C.
Czemu ty jesteś w pelerynie, Karol?
Operator wielebny.
Wielebno. O, dobra panie, no to...
Pobłogosław tą produkcję.
To mi przypomina teledysk Whitney Houston And I Will Always Love You. Że jest, ona tam siedziała, siedziała i nagle jest pach i ona siedzi w śniegu.
No i trochę tak to będzie.
And I, patrz. Will always love you.
Dawniej jak myli szyby tam na skrzyżowaniu.
A może to jest teledysk o kobiecie pracującej?
Monia, podasz mi iPada, bo w sumie powinien mieć troszeczkę inną temperaturę barwową łaskę.
Jestem już cała obsypana śniegiem. No jest moja ekipa.
Ojej,
Pięknie wygląda.
Pięknie.
Zaraz wy też będziecie tacy piękni. Chodźcie do make-upu.
Kłe, kłe, kłe.
Jakie piękne żaróweczki.
I nie mogę cię gonić.
To jest księżyc?
Tak. Chyba, albo Mars.
Bruno. To jest Bruno.
Jaki lubisz make-up?
Znaczy nie chciałabym za ciemno.
Właściwie kreseczka i fajnie wymodelowana.
Właśnie lubię wykonturowanie, no.
Ładne rozświetlenie.
Bo ja to widzisz.
Ja jej pewnie rozpuszczę, więc będę trochę bardziej...
Ja nie jestem podobna do siebie.
Jestem z kościoła nadgodzin, ale k***ć. Zapraszam na plan.
Jak niż będzie, niż na wieczną zimę, być skazana. Już światło.
Dobrze.
Dawaj, bo Majka nam stygnie.
Nie wygląda, jakby stygła, prawdę powiedziawszy. Hubertus.
Burza śnieżna.
To ładne było.
O, nie będzie.
Skazana i uratowana. Ale mnie zawiało.
Nizoral.
Najgorsze, że padało mi do ust, jak śpiewał. Ciała nasze kiedyś gorąco. Każdy ma swoje radości małe, przyjemności. Ja mam śnieg we włosach, wam coś wjechało, no i łupież. Tak, to jest łupież, tak, Lenka, dzięki. Widziałaś taki duży łupież?
Tak, u siebie.
Zobacz, jak pasuje.
Do tych kosmitów?
No zobacz, jak by ci pasowało. Pasuje, nie? O. Pięknie.
Teraz mogę spać.
No dokładnie.
<laughs> Mam jeszcze dużo czasu.
Teraz trzeci akt. Świt. Zmiana kostiumu. Wysypujemy śnieg z cyca i zobaczymy, co się wydarzy.
Tęsknię za wszystkim, z czego ty jesteś.
No nie! Jo! Nasz angielski łącznik.
Sama narzeczona to jest.
Przyleciał wczoraj z Londynu. Ze stażów Apple'u. A poza tym Mateusz nagrał bębny do piosenki Skazana, więc musi być po prostu. Słuchaj, ale Lena wygląda jak wróżka taka. Za chwilę będzie starota w tym.
A no?
Ta late night show jest po prostu córką Księżyca i Wenus.
Tak. Ja jestem córką słowiańskiej Mokosz.
Mogę siedzieć jak hip-hopuwa? Nie kręć tego!
Nie czuję już nic do ciebie, choć jeszcze o tym nie wiesz, że wolę być całkiem sama.
Czyżby świecił się mój poczwarz? Świeci mi się poczwarz. Wysokie czoło. Dobrze, Majka mówi, jak się mi śmietnik na głowę założyć, to był dużo lepszy pomysł.
To jest taki ładny.
W tym ekranie?
To my.
Jak nas malują, biorą to w ogóle jak gwiazdy.
Spalić mogły galaktyk odległe słońce. Ja płonęłam, ty zamarzałeś. Może w
Patrz, jaki ja mam ładny zespół.
gwiazdy zapalałeś, a dziś nie czuję już nic do ciebie. Nie czuję nic, choć jeszcze o tym nie wiesz, że wolę być całkiem sama.
Koniec, the end! Sama.
Iść na wieczną zimę być skazana. Finish. The end. Finito.
Pogibło.
Zapraszamy na premierę teledysku Skazana, w którym po raz pierwszy występuje mój fantastyczny zespół w cekinach, w piórach, z bicepsami, w czapkach. Wszystko jest rap, jest Wiedźmina, która czaruje.
To tylko sobie można wymyślić. Wiedźmina! <laughs>
Do zobaczenia w następnym odcinku. Koniec!